Fascynująca rozmowa, pełna wspomnień, przemyśleń, anegdot, sprawia, że czujemy się jak latawiec wolno dryfujący na wietrze i podziwiający przepiękne widoki.
Czy nie cudownie byłoby powiedzieć przed zaśnięciem, że to był dzień pełen, pełen piękna?
Obserwuj latawce i pofruń z nami do krainy, gdzie każdy głos i każda historia ma wartość i jest opowiedziana specjalnie dla Ciebie.
Bo chodzi o to, by w codziennym biegu zatrzymać się choć na chwilę i złapać latawce, które już prawie odleciały. By tworzyć więzi między pokoleniami, które dzielą lata, choć łączy wiele.
Do krainy, gdzie rozmowa i uśmiech łączą nie tylko dusze, ale i przekazują życiową mądrość.